Otworzymy całego Booster Boxa Paradox Rift. Siema bambaryły, z tej strony wasz trzeci ulubiony youtuber w Polsce, który jeszcze nie ma afery pedofilii. Używanie słowa jeszcze w tym kontekście nie jest chyba najlepszym posunięciem. Oh well, nie dla inteligencji mnie oglądać. Na początek serdeczne gratulacje dla tego, kto napisał ten komentarz. Wygrałeś ETBK z Paradox Rift z giveawaya w poprzednim filmie. Odpisałem na twój komentarz, odpowiedz mi, dogadajmy się co do przesyłki, bo inaczej będę musiał go rozdać komuś innemu. A jeżeli chcecie być jak on i też coś wygrać, to dzisiaj macie szansę wygrać takiego Blastoise'a. Napisaliście, że giveaway z singli może być, to będzie. Blastoisik z tego co widziałem to coś nie coś kosztuje, więc to nie jest taka słaba rzecz do rozdania, tak mi się wydaje. Także jak chcecie takiego Blastoisika, to zgadliście, sub, like i komentarz. I z komentarzy będę wybierał kogoś, kto wygra tego Blastoise'a. A jak chcecie sobie kupić coś samodzielnie, bez mojej pomocy i dawania wam rzeczy, to zapraszam was do wbicia na sklep Karczma Gier, który jest oficjalnym partnerem tego kanału, gdzie możecie sobie właśnie karcioszki zakupić różnej maści i w kolorze różne i Pokemonki, i One Piece'iki, i Lorcany, i chyba tyle. Na razie. No, także tego. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem i nie przedłużamy, bo cały booster boxik nie otworzy się sam. Pomogę mu. Natomiast może to chwilę zająć. Dlatego lecimy, lecimy, nie śpimy. Wyciągłem paczki, zaraz je przemieszam trochę, coś nie coś i będziemy lecieć. Strasznie były chyba ciasno wsadzone, bo są aż takie sprasowane te paczki. Dobra, coś nie coś pomieszane, tyle ile mi się chciało, czyli w sumie nie za dużo, ale polećmy z openingiem. Pierwsza paczka z Booster Boxa Paradox Rift. Bardzo fajny dodatek i mam nadzieję za chwilę bardzo fajne dropy. Jeżeli jeszcze nie widzieliście filmu z ETB-kami z Paradox Rifta, to w giveawayu udziału już nie weźmiecie, bo się skończył, natomiast możecie sobie sprawdzić. Tak jest. Pierwszy Roaring Moon, jakiego pociągnąłem i bardzo dobrze, że go pociągnąłem, bo możliwe, że sobie to pogram, bo jest śmieszne. Czemu jest śmieszne? Bo pierwszy atak za dwie Darkness i jedną Colorless nazywa się Frenzied Gouging, chyba się tak to mówi. I on robi damage'u, nie robi damage'u, po prostu nokautuje. Instant, wszystko. Charizard 330 HP, knockout. Goodra atakowała turę temu 270, minus 80, czyli finalnie 350 HP, one shot. To całkiem broken, prawda? No tak, ale jest jeden drawback w postaci tego, że bijecie w siebie 200, czyli zostajecie z 30 HP na koncie po użyciu tego ataku. Natomiast drugi atak również jest w porządku. Calamity Storm daje bazowo 100, a jak zdiscardujecie stadion, to 220. Basic V-ki, niektóre exy, ktoś tu chyba pada od tego ataku. Także wydaje się spoko. No dobra, już nie gadam. Lecimy z kolejną paczką. Bardzo ładny Purrloin. Narysowany przez 0313. Bardzo ładne imię. Pansage szuka kłopotów. Zubat drze japę.
I Espatra stoi, biegnie. Jedno z dwóch. Dajcie znać, jak wasze dropy z Paradox Rift. Czy trafiliście to, co chcieliście trafić, czy jeszcze polujecie, a może już się poddaliście? Napiszcie w komentarzu. Ja się nigdy nie poddam, bo nie jestem faja. Będę otwierał w nieskończoność te paczki dla was. Nie no, poddaję się, nic nie leci. Żartowałem, nie poddaję się. Ludzie uzależnieni od hazardu nie wiedzą, kiedy przestać. Earthen Vessel. Jeden z najlepszych itemów w tym dodatku. Discardujesz kartę, szukasz dwie basic energie w deku i wkładasz je do ręki. Rampa energii przy użyciu tego będzie co najmniej łatwiejsza. Dwebble, Gimmighoul, Gimme all your money, Mela, na pysk, Garganacl i Tinglu. Kolejny paczek. Ogólnie nagrywam to zaraz po poprzednim filmie, więc jeszcze nie wiem, co mi odpowiedzieliście na pytania z poprzedniego, ale jeżeli jedziecie na Regio w Gdańsku, to z jakim dekiem planujecie się wybrać? A może jeszcze nie wiecie, to nad jakimi się zastanawiacie? Napiszcie. Co? Za dużo pytań zadaję? Nie umiecie tyle napisać tak dużo tekstu? To nie polski? Nie piszemy rozprawki? To se wybierzcie jedno z tych pytań, a ja wybrałem zły moment, żeby gadać, bo akurat coś poleciało i jest niezręcznie, bo nie mogę dokończyć myśli, bo muszę powiedzieć wow, ale się świeci, jakbyście kurwa nie widzieli. Terra Tsareena EX świeci się fajnie. Te Terra EX-y są o wiele fajniejsze niż te zwykłe i nie mają tych frajerskich gwiazdek. Jezu, kto wymyślił ten gwiazdkowy pattern? Jest tragiczny. Kolejna paczka. Jak faktycznie udało mi się na 4 równe kubki rozłożyć, to jesteśmy w 1/4 booster boxa. Czy myślę, że udało mi się rozłożyć na 4 równe kubki? Nie. Magby! Magby! Bez dupy na czole jeszcze, ale Magby! This is so fucking cute. Okej, to moja nowa ulubiona karta z tego dodatku. Nie pamiętam, żebym widział tą kartę wcześniej, może ją widziałem i zapomniałem, ale wow, jest super. Magmar nigdy nie dostaje fajnych kart, to chociaż Magby dostał. <laughs> Zajebisty. I na ostatnim miejscu Volcanion. Okej, this is the shit. That's the good stuff. Magby, altarcik mały. Elegancko. Ja już jestem zadowolony. Nie tam jakieś śmierdzące 151, gdzie Magmara nie daje żadnego ładnego. A propos 151, to nadal pracuję nad Master Setem, bo mimo że otworzyłem niemało, to też niecelnie otwierałem i mam bardzo dużo braków. Pało. W sensie nie do ciebie. Wypadł z paczki. Pało. Więc jak macie jakieś karty na sprzedaż ze 151, to wystawcie się na jakiejś grupce handlowej na Facebooku, to prawdopodobnie się do was odezwę. A tutaj Morpeko. Niezadowolona. Albo ny. W sumie nie wiem. Ale wcina. Kolejny paczek. Co to jest za paczka rozdziobionych jabłk w ogóle? Mordę zamknij, bo ci mucha wleci. Albo ktoś ci do tego wieja na mela.
Słyszeliście to? Wismut. Sandy Shocks EX, Alt Arcik EX. Spoko. Natomiast nie tego Pokemona w altarcie bym chciał pociągnąć. Jest to altart, jest to spoko, spoko drop. Nie mówię, że nie. Ale nie jest to mój ulubiony <laughs> Pokemon. Sandy Shocks, chyba Sandy Socks, am I right? Mordy zamknij. Śmieszne by było, jakbym nie dodał tego laugh tracka w tle i po prostu zostawił sam siebie, jak się rozglądam po pokoju i mówię, a tyle, tyle możliwości, żeby dośmiesznić filmik. I ostatnia karta, Aegislash. Śmiesznie tak przejść z Holiday setu do zwykłego dodatku i mieć lepsze pule, co? <laughs> To chyba nie powinno tak działać. Panpour i Brood Bonnet, Holo Ancient Pokemon. Kolejny paczek. Profesor Seida's Vitality to również jest doskonały support dla Roaring Moona EX-a. Do dwóch naszych Ancient Pokemonów możemy zataczować Basic Energię z discarda i potem jeszcze ciągniemy trzy karty. Wyśmienity support. Doskonały. Perfekt.
Perfect. Everything, down to the last minute details.
Natu i Hoopa EX. Ja pierdolę. Co jest ze mną i trafianiem trzech takich samych kart z rzędu? Wyciągnąłem jednego z losowej paczki z pre, jednego wyciągnąłem w poprzednim filmie z ETBK i teraz wyciągnąłem trzeciego Hoopa EX-a. <sighs> Dudę. Okej, jest to hicik, prawda? Shinji Kanda namalował zebrę, bardzo fajną. Przy gwieździstym niebie sobie stoi. Very nice. Porygon 2. I Beachcourt złociutki, złociuteńki. Królu złoty, najdroższy. Wspaniała karta, nie zapomnę jej nigdy. Szkoda, że już nie gra w Mirku na rzecz hatfu pafów. Ale może jednego wcisnę, bo się świeci na złoto. Bardzo ładny stadion. I na ostatnim miejscu Esparta. Espatra. Kolejna karta. Paczka. Paczka. Kretynie. No i zobaczmy, co tutaj. O Jezu, jaki ładny Joltik. Jak on wcina tego Bevisa. To jest jakiś chyba nowy artysta. Nie kojarzę. A przynajmniej od niedawna musi być. Na pewno w Sword i Shield takiego gościa nie było. Czy ja nie chwaliłem już jakiegoś jego arta ostatnio, co wyglądał jak obraz olejny? Ekansa chyba z 151. Sprawdzę to, ale tak mi się wydaje, bo no to faktycznie mamy dosłowny obraz na arcie, na karcie. Super. Magmara by mógł namalować. Tandemaus, najlepszy design Pokemona w historii. Latios i Toxtricity EX. Czy Hoopa EX i Toxtricity EX mogą się ode mnie odpierdolić? Wystarczy. Już nie potrzebuję więcej. Kolejna paczka. Kurde, jak tak marudzę na karty wyciągnięte w innych filmach niż ten, który aktualnie nagrywam, to już trzeba cały lore brtk znać, żeby łapać follow-upy. Bo jak ktoś tak sobie po prostu trafi na ten film i gościu wyciąga kartę pierwszy raz na tym filmie i marudzi, że ma takie trzy, to skąd on ma wiedzieć, że on ma takie trzy?
Profesor Turos Scenario i Latios. Dlatego tak zawsze tłumaczę, o co mi chodzi. Tu o nic mi nie chodzi, bo pusto jest. Dobra, chyba jesteśmy w połowie booster boxa, a przynajmniej jakoś mniej więcej w połowie. Hity już są nie najgorsze w sumie, sporo rzeczy nam poleciało. Natomiast chciałem powiedzieć, apetyt rośnie w miarę jedzenia, ale dostałem pusty talerz, więc bym się nie najadł. Pusty talerz to była taka przenośnia do pustego boostera. W ten sposób autor chciał nam przekazać, że nie najadłby się po tym, jak użył przysłowia apetyt rośnie w miarę jedzenia. Przysięgam, że po którejś paczce z rzędu to już odchodzę od zmysłów i zaczynam gadać takie głupoty, że się zastanawiam, o co mi chodzi. Ten Groudon tak się odwraca, jakby ktoś przed chwilą go zwyzywał, myśląc, że nie słyszy. Snorunt bardzo ładniutki, w jaskini sobie drzemie. To jest kurwa za low poly render nowego moba do Minecrafta dodali. Future Booster, Crustle i Palkia. Ten Feebas chyba z deczka przerażony czymś. Elekid i Vanillish, mały alcik. Bardzo estetyczny arcik. Wygląda trochę ta grafika jak z jakiejś gry Nintendo. Albo przynajmniej na Switcha. I ostatnia karta Iron Moth. Naprawdę nie najgorszy ten booster box, muszę przyznać. Całkiem niezłe trafienia w nim znajduję. Charcadet, Blitzle i Larry. Poprawia krawacisko. Larry nie daje pojedynczego jebania. Larry pracuje od 8 do 16, co do sekundy wychodzi z biura i już nic go nie obchodzi. Larry to jest gość. Kolejna paczka. Toxel, Parasol Lady, bardzo ładny special illustration rare tej karty i Porygon Z. Kolejny paczek. Fuecoco i Watching. What you watching? Śmieszne to. Kolejna paczka. Trubbish, Surskit i Zekrom. Bardzo dużo legendarnych Pokemonów, jako zwykłe holasy, golasy tutaj znajduję. No i zobaczmy, czy coś jeszcze znajdziemy w tym booster boxie. Powoli zbliżamy się do końca. Porygon, Tinkating i Zacian. No nie w tej paczce. Zostało nam 7 boosterów. Genialny Absol od Shinji'ego Kandy, standardowo. Ziomuś nie misuje ze swoimi artami. Earthen Vessel Reverse, fajnie. Snorlax Doll i Gholdengo EX. Ten deck wydaje się być naprawdę mocny, ale no zobaczymy, jak Oktagon zweryfikuje. Kolejna paczka. Jeszcze jakiś taki jeden ładniusi hicik bym poprosił. Jakiś alcik albo coś. Screamtail, Reverse. Bardzo fajne są te reversy Future i Ancient. I Xatu. 5 paczek do końca. Toedscool, Watching i Iron Valiant EX. Kolejna karta, która wydaje się być spoko. Jak to w praktyce będzie działało?
Oktagon zweryfikuje. No dobra, ale gdzie jest Iron Hands? Ja się pytam. Nie tutaj. Może być już chyba lipa z kolejnym EX trafieniem w tym booster boxie, chociaż nie znam dokładnych pull rate'ów, ale trochę już ich poleciało. Puściutko. Przedostatnia paczka. Joltik, Double i Altaria EX Full Art. Spoko, ładna. Nawet przyznam, że ładna jak na Full Arta. Lubię Altarię, też spoko Pokémon. Bardzo lubię Shiny Altarię, taką złociutką. Spoko. Nie najgorszy pull. I czy ostatnia paczka coś jeszcze dla nas skrywa, czy to wszystko na dzisiaj? Ja obstawiam, że jeszcze mały alcik tutaj na nas czeka. A wy? Napiszcie w komentarzach. Tinkatuf? Nie miałem racji. Tivul. Podsumowując, wyciągnąłem najpiękniejszą kartę z całego setu, czyli Magbiego, więc jestem zadowolony. Wyciągnąłem 3 grywalne EX-y, a przynajmniej mi się tak wydaje, i złociutkiego Beachcourta. Także ciężko nie być zadowolonym. Przypominam, jeżeli chcecie wygrać takiego Blastoisika, to zostawcie suba, lajka i komentarz pod tym filmem i jeden z was tego Blastoise'a dostanie. A na dzisiaj to tyle. Widzimy się prawdopodobnie w kolejnym filmie za tydzień, no chyba że sobie zrobię króciutką przerwę 9-miesięczną, nigdy nie wiadomo. No i tyle. Elo.